Cześć, tu Bartek z InnerWeb. W tym odcinku przedstawię Ci, jak wygląda konto menadżera w aplikacji InnerWeb. Menadżer w widoku głównym ekranu widzi mapkę całego zakładu. Pod mapką mamy listę prac, które czekają do akceptacji oraz te, które są w toku i planowane. W każdym momencie może wejść do danej pracy i sprawdzić informacje dotyczące danej pracy. Może również audytować daną pracę. Korzystając z naszej aplikacji, może w każdej chwili zgłosić dowolny raport. Na przykład jakąś awarię, miejsce niebezpieczne, pomysł, sugestię, zadanie. Pod przyciskiem Przeglądaj znajdują się dokumenty dotyczące jakichś maszyn, jakiejś lokalizacji. Może również przeglądać zgłoszenia nowe, te, które są już w trakcie realizacji oraz te, które zostały zakończone. Jeżeli chce odnaleźć jakiś sprzęt, może skorzystać z opcji lokalizacja sprzętów. Jeżeli szuka jakiegoś pracownika, współpracownika, może skorzystać z lokalizacji pracowników.